Ale skąd u pani takie kontakty, pani Genowefo?
A bo to widzicie, panie Sebastianie, w naszym kole gospodyń wiejskich w Napierstkowie znudziło nam się już dzierganie serwetek, śpiewanie pieśni i skubanie gęsi, więc zapadła decyzja strategiczna.
A to jaka?
Ażeby nawiązać kontakty z wywiadami i służbami specjalnymi na caluśkim świecie.
A, to ciekawe.
I jak jeszcze <laughs> Maryna Zazula, której szwagier jest dróżnikiem kolejowym, załapała umowę z francuską służbą TGV i Legią Cudzoziemską, a znów Rachela Kuś, co ma duży jabłeczny sad, skumała się z Mossadem. Lucyna Busiowa, co zna różne dumki, dogadała się z ruskim GRU, a na mnie padły kontakty z CIA.
A, to dlatego dostała pani zadanie ochrony Baracka Obamy.
A jakżeby inaczej, dlatego też w ostatni weekend tak się cholernie utyrała.
No to może teraz dla relaksu posłuchamy jakiejś piosenki.
A to jest bardzo akuratny pomysł.
Panowie i panie, proszę się nie smucić. Panowie i panie, proszę się nie smucić, bo my zaczynamy kanarecka nucić. Bo w tym kanarecku są takie wyrazy, bo w tym kanarecku są takie wyrazy. Jednemu ubliży, drugiego obrazi.
Na konecek wezmę se różanie, wyjdę na konecek, wezmę se różanie. Może mi się trafi, jak i oberwanie. W lesie dom wysoki, na wierzchu kolczasty. W lesie dom wysoki, na wierzchu kolczasty. Ładny jesteś chłopak, ale kołtuniasty. Ładny jesteś chłopak, błyszczące guziki. Ładny jesteś chłopak, błyszczące guziki. Nie kochaj go panno, bo to diabeł dziki. W moim pokoiku wszystko na różowo. W moim pokoiku wszystko na różowo. Jak ja wyjdę za mąż, to będę królową.
Ano niedziela nam pięknie płynie, obiadek już zjadłam, wesoła jestem, ale tak sobie pomyślałam, że w podkieleckim Masłowie to bardzo dużo było muzykanckich rodzin, które się kselami nazywali. I był znany Felinek Ksel, a może innego Ksela z taśmoteki Piotra Gana by pan odnalazł i dzisiaj naszym słuchaczom przezacnym puścił na antenie.
A zna pani Jana Ksela z kapelą z Masłowa?
A był i Jan, był, pamiętam dobrze.
No to mam tutaj taką piosenkę Świętokrzyski Lesie właśnie w jego wykonaniu.
No to do Masłowa, miasta Masłowa.
Świętokrzyski lesie, ty zielony gaju, zieleńże się wszędzie, nie tylko po kraju. Zieleńże się wszędzie, nie tylko po kraju.
Szumiał las, szumiał las, szumiała leszyna, tam się chłopcy biją, gdzie ładna dziewczyna. Tam się chłopcy biją, gdzie ładna dziewczyna. To ma pannę ładną i konia karego, ten się nie dorobi i niczego dobrego. Ten się nie dorobi i niczego dobrego. Bo konia karego złodzieje ukradną do ładnej dziewczyny i to się chłopcy garną. Do ładnej dziewczyny i to się chłopcy garną.
No dobrze, pani Genowefo, Barack Obama przyjechał, wyjechał.
A no jak zwykle, jakoś tam poszło.
Ale jakie teraz przed nami problemy?
Przecież mamy czerwiec za pasem. Kiedy oczy przymkniesz, słyszysz ino ostatnie dzwonki szkolne, bidoków, co zdają makulaturę, świergot ptasząt i pobrzękiwanie szklonek w gospodzie.
A jak pani myśli, co będzie najmodniejszą rozrywką?
Kartoteki i dyskoteki, łamańce i tańce na bańce, pieczenie na grillu, palenie łopon, wino i śpiew.
No i co jeszcze?
Bo przy tym konkursa różne będą.
Kto się na pamięć wszystkich przepisów Unii Europejskiej wyuczy, to będzie mógł wygrać cenne nagrody. Dożywotnią emeryturę z Brukseli, glinianą świnkę, bilet miesięczny na PKS, a jest ich 115 tysięcy.
Nagród?
Nie, przepisów. To i nie dziwota, że ludzie robotę w obejściu i w polu rzuciły i wkuwają ile sił przepisy une.
Jak się tylko obywatele edukują, to wszystko gra.
A najlepiej jak gra nasza przepiękna ludowa muzyka.
A mój Boże kochany, jak to ładnie grają. Ej, chciałem potańcować, do wojska wołają. A do wojska wołają, do cińskiego działa, a dopiero mnie teraz będzie mama płakała. A do wojska mnie bierą, koszulę mi szyją. Ej, kochanecko moja, wystygnujże mi ją. A wystygnujże mi ją czarnymi niciami, ej, żebyś mnie poznała między żołnierzami. A chodziłem do ciebie i sypiałem z tobą, a nie było woli Bożej ożenić się z tobą. A od samej Warszawy idzie wóz za wozem, a jak się nie ożenię, przebije się nożem.
A przebije się nożem, przebije się kulką, a jak się nie łoży, nie z matrackiego córką.
Ale wspomniała pani o maturach. Porozmawiajmy może na temat oświaty w Napierstkowie, pani Genowefo.
Ano męczą się egzaminatory dzieciaków, oj jak męczą ich straszliwie. Pytania im złośliwe zadawają, jadowite uwagi robią, lampą w oczy świecą. Ciężkie to są tortury, zdawanie makulatury.
A pani posiada maturę?
Bo to jedno, mam tego jak wół siana, na ścianie wiszą, w ramki oprawione, haha, jak się przynależy.
A które to niby?
A wedle kolejności, o, ta pierwsza to jeszcze z Galicji, z czasów cesarza Franciszka Józefa, miłościwie nam wtedy panującego. Pies go w bokobrody trącał.
No niesłychane, ma pani maturę z samego Krakowa z XIX wieku. O, to unikat.
Hej, zdawało się wtedy, zdawało na całego. Hej, młoda ja byłam młoda, a krew przecież nie woda. Czarna kura pieje, kucharka się śmieje, ha, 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 ha. Żandar jadł pierogi i wyciągnął nogi, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Oj, panie Sebastianie, chyba żem zgłupiała z tego wszystkiego.
Coś